Macie robić to, co ja wam każę. A co z więźniem? Połknęli go i zabrali. Niczego się nie spodziewają. Tak jest, szefie. W tym czasie u dobrych. Szykujemy się na wojnę. Tak jest. Powinniśmy ich pokonać. Do ataku, do ataku. A ma. Już nam nie uciekniesz, nie ja. Ucieknę! Nie, tylko nie spinci. Ratunku! Czemu mi musimy się kruszyć? Pierwszy z góry. No nie. Zostaw. O, dziękuję, nie miałam broni. No i super. No i co, teraz będzie tak łatwo? Pozytor twój motocykl. Okej, ja uciekam. Jeśli chcecie, to nie uciekniecie, bo tutaj jest ktoś z młotkiem. Aż popukam cię trochę młotem. Uciekam! O. Mm. No chodź, idziesz do więzienia bez kajdanek. Uciekajcie, bo zaraz... No to do więzienia bez kajdanek idziesz. Masz. Dzięki za pomoc. No i to wszystko z mojej ogniowej pomocy. Dziękuję. No stoimy tak, stoimy tak. No, rzut, no strzelajmy już. Właśnie o tym pomyślałem. Do strzelania. Ja się nim zajmę. O, o, i, i. Strzelam! Patrz, co znalazłem potrzebne. Kajdanki są najważniejsze, rzucę. Nie łap. Dzięki za tyle z twojej ogniowej pomocy, ale może wodnej. No w sumie dobry pomysł. Gdy tego dotknie moje spinjitzu, to to będzie wodną bronią. No to super.
Proszę. Dzięki. To jest nadal lód. Przepraszam. Masz trójząb? Dzięki. Proszę. Ej, ty, ognio... Czego? Chcesz y, dostać wodną broń? To jest trójząb, a nie wodna broń. Bałwanie. Zajmij, wrzuć, wrzuć w niego. Proszę, tak może być? Może. A masz. Nie wiedziałem, że tak mocno znika. Dobra, został ostatni. Ty, wężon. Co? A masz. Nie, tylko nie moja broń. Na szczęście mam jeszcze dwie. Zabiję. A masz. Zabiłeś mnie. Mnie nikt nie pokona. Hi, hi, ha, ha. O, cześć. Cześć. Jestem większy, więc cię pokonam. Wcale nie. Pamiętaj, że masz technologię. Ha, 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 po tobie już. Matole? Tak jest, Jay? Masz. Możesz tym rządzić, dać komu chcesz. Proszę. Mato, dziękuję. O, jaka fajna igła z, pok z pokrywą. Zdejmę ją. No i super. Teraz mu to wbiję w głowę. Hi, hi, ha. Oddam to mistrzowi. Mistrzu! Co się stało, Matole? Masz, to twój. Matole, a to umie walczyć bez broni? Tak, mistrzu. No to masz tą pałkę. No to idę na walkę. Oj, oj, oj. Witam, witam. Pożałujesz, że tutaj przyszłeś. Aaaa! Zostań tu, pająk. Mistrzu, masz, to twoja lata. Dzięki. No. Nigdy ze mną nie przegrasz. Wygrasz. Nareszcie. Oj. A masz. Ja żyję. Nie na długo. Haha. A nie. Jesteś otoczony. Wcale nie. A no w sumie skaże. Mistrz. Mistrzu, pokonam cię. Zabiję. Super, wygraliśmy. Ej, on miał rację, że jeszcze nie wszystkich pokonali. Haha.